Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Proste równania z wartością bezwzględną, definicje, przykłady. Przykład pierwszy. Rozwiąż równanie wartość bezwzględna z x minus cztery równa się trzy, wykorzystując geometryczną interpretację wartości bezwzględnej na osi liczbowej. No dobrze, co oznacza wyrażenie wartość bezwzględna z x minus cztery? To wyrażenie oznacza odległość liczby x od liczby cztery. Wiemy, że ta odległość wynosi trzy, czyli zaznaczamy na osi liczbowej liczbę cztery i szukamy liczb, które są odległe o trzy od tej liczby, czyli idąc w lewą stronę o trzy mamy liczbę jeden, a idąc w stronę prawą o trzy mamy liczbę siedem. Zatem szukanymi liczbami to liczby jeden i siedem, czyli inaczej mówiąc, ym, rozwiązaniem równania wartość bezwzględna z x minus cztery równa się trzy są liczby x równa się jeden lub x równa się siedem. Przykład drugi. Napisz równanie z wartością bezwzględną typu wartość bezwzględna z x minus a równa się b, którego zbiorem rozwiązań jest zbiór w podpunkcie a liczb minus siedem i siedem. Wiemy, że liczby minus siedem i siedem są położone w odległości siedem od liczby zero na osi liczbowej. Zatem ten zapis będzie wyglądał w następujący sposób. X minus zero równa się siedem. W podpunkcie b mamy liczby minus cztery i sześć. Na początku musimy wyznaczyć środek między tymi liczbami, czyli liczbę równoodległą od tych dwóch liczb. No wiemy, że jest to średnia arytmetyczna tych liczb, czyli zapisujemy minus cztery plus sześć dzielone przez dwa. Minus cztery plus sześć to dwa, a dwa podzielić przez dwa daje nam jeden, czyli w tym przypadku jedynka będzie liczbą równoodległą od liczb minus cztery oraz sześć. No i teraz zastanówmy się, jak daleko liczba sześć leży od liczby jeden. No widzimy, że jest oddalona o pięć jednostek. Podobnie liczba minus cztery jest oddalona o pięć jednostek od jedynki. Czyli zapisujemy liczby minus cztery i sześć są położone w odległości pięć od liczby jeden na osi liczbowej, zatem zapis używający wartości bezwzględnej będzie wyglądał w następujący sposób. Wartość bezwzględna z x minus jeden jest równe pięć.
Przykład trzeci. Rozwiąż równanie wartość bezwzględna z x minus sześć jest równe zero. Równanie x minus sześć wartości bezwzględnej równa się zero ma tylko jedno rozwiązanie, ponieważ istnieje tylko jedna liczba rzeczywista, której odległość od liczby sześć jest równa zero. Tą liczbą jest szóstka, czyli w tym przypadku mamy jedno rozwiązanie, x równa się sześć. I podpunkt b, wartość bezwzględna z x plus trzy jest równe minus dwa. Podane równanie jest sprzeczne, ponieważ odległość nie może być liczbą ujemną, a tutaj mamy minus dwa. Twierdzenie pierwsze. Jeśli a jest dowolną liczbą rzeczywistą dodatnią i w jest dowolnym wyrażeniem, wówczas wartość bezwzględna z w równa się a i z tego wynika, że w będzie równe a lub w będzie równe minus a. Przykład czwarty. Korzystając z twierdzenia pierwszego, rozwiąż równanie wartość bezwzględna z minus x plus trzy równa się pięć. No i mamy nasze równanie. Korzystając z naszego twierdzenia, najpierw zapisuję wartość w wyraże-, y, wartości bezwzględnej, czyli minus x plus trzy jest równe po prostu pięć i to będzie pierwsze równanie, a drugie równanie minus x plus trzy będzie równe minus pięć. I takie dwa równania musimy rozwiązać, czyli pierwszy przypadek to minus x plus trzy równa się pięć. Przerzucam trójkę na prawą stronę równania, tu mamy plus trzy, zatem od obu stron równania odejmuję trójkę. Po lewej zostanie mi minus x, a po prawej pięć minus trzy to dwa. No i gubimy minus, czyli mnożę obie strony równania przez minus jeden. Stąd po lewej mamy x jest równe dwa razy minus jeden to minus dwa. I to jest pierwsze rozwiązanie. Drugi przypadek, minus x plus trzy jest równe minus pięć. Przerzucam trójkę na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję trzy. Z lewej strony zostaje nam minus x, a z prawej minus pięć minus trzy to minus osiem. No i gubimy minus, czyli mnożę obie strony równania przez minus jeden. Stąd x jest równe minus osiem razy minus jeden daje nam plus osiem. I to jest drugie rozwiązanie naszego równania. Czyli rozwiązaniem równania są liczby x równa się minus dwa lub x równa się osiem. Przykład piąty. Rozwiąż graficznie równanie wartość bezwzględna z x minus cztery jest równe trzy. No na początek musimy naszkicować wykresy funkcji f od x i g od x w jednym układzie współrzędnych, gdzie f od x to będzie lewa strona równania, zatem f od x równa się wartość bezwzględna z x minus cztery, a g od x to będzie strona prawa, czyli g od x równa się trzy. No i teraz popatrzmy. Funkcja f od x opisana jest wyrażeniem wartość bezwzględna z x minus cztery, czyli jest to wykres funkcji wartość bezwzględna z x przesunięty o cztery jednostki w prawą stronę. Zatem tu mamy funkcję f od x A funkcja g od x to prosta przechodząca przez y równy trzy, czyli mamy tutaj funkcję stałą. No i zobaczmy, gdzie te funkcje się przecinają. Przecinają się w tych dwóch miejscach, czyli widzimy, że pierwszym rozwiązaniem jest jedynka, a drugim rozwiązaniem jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódemka. No i widzimy, że to są nasze rozwiązania. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.